Hej pluszaki, zaczynamy. Co tam u Was? U mnie wszystko, dzięki Bogu, wszystko jest w porządku. Cały dzień spędziłam w domu, jeszcze nawet nie byłam na zewnątrz. Dużo spraw organizacyjnych jest za mną. Tak pomyślałam, może akurat zajmę się tym, co mi bardzo sprawia przyjemność, a oczywiście ostatnim czasem to są karty, szczególnie od dnia, kiedy rozpoczęłam <laughs> kwarantannę. Jestem jakby uziemiona. No i tak z tego właśnie jest jeszcze jakby druga strona tego. Właśnie teraz nie wiem, co dzieje się u mojego pluszaka. I tak czasami się zastanawiam, czy myśli o mnie, czy tęskni za mną, czy może raczej przeciwnie, bardzo dobrze się bawi i w ogóle nie pamięta o moim istnieniu. I tak sobie pomyślałam, że może wy też macie kogoś takiego, z kim akurat się nie widzicie w te trudne dni dla nas wszystkich. O, zobaczcie, jak zaczęłam rozmawiać o naszych... Ha, niesamowite, i przestała kopcić. Całe palce obkopciłam. Nie wiem, czy zauważyliście, jak świeca zaczęła kopcić mocno. Na koniec filmu wam coś powiem, jak nie zapomnę. Okej, to tak dzisiaj. To będzie taka fajna, nie zabawa, tylko wróżba. Wiem, że to może wygląda jak zabawa, ale to będzie bardzo poważna wróżba. <laughs> Tak, właśnie, jeszcze zakończę to, co zaczęłam mówić. Jeżeli macie jakąś osobę, do której raczej krępujecie się zadzwonić lub napisać SMS-a, jakąś wiadomość na Messengerze i tak często się zastanawiacie w ciągu dnia, ciekawe, czy ona o mnie myśli, czy on o mnie myśli, czy on sobie tam na przykład ma jakiś fajny czas w domu i tam w ogóle nie pamięta o moim istnieniu. Jeżeli taką osobę macie, to jest ten układ po prostu dla Was. <laughs> Perfekcyjny. Bo właśnie dzisiaj tak rano się zastanawiałam o tym, pomyślałam, że chyba raczej zaglądnę chętnie, a skoro będę coś robiła, to równie dobrze mogę z Wami porozmawiać i dla Was to zrobić. Nie będę samolubna przecież. No i tak, zobaczcie, jaka to fajna jest sytuacja. Jak będę wstawała często, to już może nie będę za każdym razem mówiła, że zerkam, czy się nagrywa, bo teraz nie wiem, czy nawet delivery będą, dostawa, to nawet nie wiem, czy mam jakieś zakupy robić. Chciałam właśnie zakupić coś takiego nowego, co by mi tak jakoś nagrywało bez potrzeby, że musiała Wi-Fi wyłączyć w telefonie, żeby w tym momencie ktoś się nie kontaktował, mi nie przerywała wideo. I właśnie z tego powodu ciągle kontynuuję to nagrywanie tym telefonem. To nie jest akurat to, co bym chciała w tym momencie zrobić, ale nie mam innej opcji. I teraz zaczniemy właśnie już rozmawiać tylko o kartach. Naprawdę już te swoje wszystkie rozmyślenia zostawię na później. Dylematy Eli. I tak, tu mamy po tej stronie rybkę, złotą rybkę.
Tutaj mamy złotego misia. I tak, jeżeli byście z tą osobą byli, jak myślicie, jak byście do tej osoby mówili? Bo zawsze się mówi zdrobniale, szczególnie jeżeli jakaś osoba nie ma tak fajnego imienia, które można zdrobnić, tylko ma tak na przykład moje to akurat można zdrobnić, <laughs> właśnie całe imię moje jest bardzo brzydkie, ale zdrobnić można. Ale są, wiem, że imiona, które w zdrobnieniu brzmią bardzo śmiesznie lub naprawdę nie można ich w żaden sposób zdrobnić. I dlatego czasami mówimy do takich ludzi misiaczku, rybcio, tam skarbie perełku, że nie znalazłam żadnych pereł w domu wśród mojej biżuterii, <laughs> bo ich nie mam, ani nic innego, tylko misiaczka i rybkę, to pomyślałam, że musimy tym się sugerować. I tak, tutaj są dwie gromadki, tam są tylko po dwie karty, które należą do misia. I to jakbyście na przykład mówili do swojego ukochanego misiaczku, to fajnie by było, żebyście, gdybyście mówili, bo to raczej jeżeli się nie widzicie, no to, no chyba, że to jest taki związek, że ktoś wyjechał i z tego powodu się nie widzicie, a z reguły mieszkacie razem i mówicie do siebie misiaczku, rybko, no to tak, to jest okej. Ale ja na przykład jeszcze do tej swojej osóbki tak nie mówię, ponieważ nie jesteśmy zupełnie, nawet nie jesteśmy blisko takiego związku, takiej relacji, żeby mówić misiu lub rybko. Ale jeżeli wy tam już macie inną sytuację, to już mniej więcej wiecie, w jakim kierunku mówicie. Czy raczej wodnym, czy raczej lądowym. I tu jest miś. Do misia jedynka lub dwójka, to znaczy jedną z tych grupek. A kto mówi do rybki, na przykład, raczej chyba chłopak by do dziewczyny mówił rybciu. Czy kobieta mogłaby do faceta mówić rybko? Mogłaby pewnie, gdyby chciała. To rybka posiada też dwie grupki, jedynkę lub dwójkę. I najpierw zobaczymy to, zobaczymy, co tam będzie, a później zrobimy normalny rozkład. Też właśnie w tych klimatach, co ta osoba chciałaby, co ona by chciała, co ona chciała na ten temat, nie będziemy teraz mówić. Boże święty, się zagalopowałam, <laughs> zaczęłam o czymś innym myśleć. Przepraszam, wracam już. Tutaj mamy zobaczyć, co ta osoba robi. <laughs> Czy myśli, czy się bawi, ogólnie z kim jest, gdzie jest. Ok? A tu właśnie teraz to zrobimy. Tutaj co tu będzie pod spodem, to jest właśnie to, co ta osoba telepatycznie w tym momencie Wam przekazuje. Ok? No i tak, wybierzcie na początek tą czy tą, rybkę czy misia. I rybka ma 1, 2 i miś ma 1, 2. No i teraz wybieramy, kochani. Myślcie o tej osobie konkretnej, jakiejś tam, która jest tam w waszych gdzieś tam myślach.
No już, dobrze, mam nadzieję, że wybraliście. Ja zaraz, za chwileczkę jeszcze, <laughs> ja muszę się zastanowić, dobrze. No i zobaczymy, co rybka ma tutaj. Jeżeli ktoś wybrał tu, to już odsłaniam, uwaga. Co ta osoba chciałaby nam powiedzieć? Ta osoba chciałaby Wam przekazać telepatycznie, bo ponieważ to są układy dla ludzi, którzy oczywiście nie widzą się teraz w tym momencie, w momencie kwarantanny i raczej nie zobaczą się może jutro i nie zobaczą się w następnym tygodniu, bo mam nadzieję, że to szybciutko się skończy, ale nie wiadomo, kiedy się zobaczą i nie widzieli się parę dni. I raczej nie są pod telefonem, a jeżeli rozmawiają z tą osobą lub piszą do niej, to zupełnie nie o tych sprawach, które zaprzątają nam głowę. I ta osoba, chciałabym Wam powiedzieć, że ona w myślach Was dotyka. W sensie takim, że czasami ma takie myśli, że wyobraża sobie, że jesteście obok, że Was przytula, obejmuje. I jest między Wami duchowe połączenie. Także wtedy, kiedy Wy myślicie, najprawdopodobniej ta osoba odczuwa to samo. Czasami bywa tak, że o kimś pomyślisz i ta osoba za chwilę do Ciebie napisze. Lub pomyślisz o tej osobie i świeczka zaczyna tak dziwnie frygotać, albo taki dym robi. O takiego właśnie. I ta osoba Wam po prostu chce przekazać, że ona o Was myśli. Ona bardzo intensywnie o Was myśli. W myślach Was dotyka, całuje i jest jakby na takich falach, odbiera podobnie jak Wy. Wtedy, kiedy Wy o niej myślicie, ona to czuje i może myślicie nawet w tym samym momencie. To tutaj rybka ma taką fajną niespodziankę. Odłożymy. Rybkę też może już odłożymy, bo to już ostatnia grupka rybki, to rybce podziękujemy. Teraz zobaczymy tu, uwaga, podnoszę, to jeżeli ktoś wybrał. Tutaj ta osoba chciałaby Wam przekazać, jeżeli na przykład, nie wiem, w jaki sposób ona by mogła odczuwać, że poganiacie tą jakby tą sytuację, tak szybciutko nie dajecie jej czasu, czy coś, może wcześniej tak było, to ona by chciała, żebyście zwolnili i żebyście cieszyli się chwilą obecną i marzyli o przyszłości. Be in the present and dream of the future. Ta osoba po prostu by chciała, żebyście w tym momencie mieli ją w swojej głowie, w swoim sercu, ale troszeczkę przystopowali i marzyli ewentualnie o przyszłości razem, together. To ta osoba chciała Wam by to przekazać telepatycznie. Teraz zaczynamy od misiaczka. Od misia weźmiemy tą pierwszą grupkę.
I tutaj, moi kochani, jeżeli ktoś to wybrał pierwszą, to ta osoba chciałaby Wam przekazać, że chciała bardzo, by spędzać z Wami w tym momencie czas razem. I że mimo wszystko, że nie jesteście razem, miłość, ja tu próbuję od razu przeczytać, przetłumaczyć na polski, miłość nigdy się nie poddaje, nigdy nie traci nadziei. Miłość jest pełna nadziei, pełna wiary i mimo wszystko, jakakolwiek jest sytuacja, miłość zwycięża. Miłość nigdy, jeżeli ktoś kocha, nigdy się nie poddaje, nawet jeżeli są jakieś trudności. Ta osoba chciałaby bardzo z Wami spędzać czas, ale akurat w tym wypadku, skoro nie może przyjechać ani nie ma możliwości przyjść, to chciałaby Wam właśnie to przekazać, żebyście byli pewni jej uczuć i pewni tego, że ciągle jesteście w jej myślach. Nie jesteście z tym sami. Teraz uwaga, miś ostatnia. Podnosimy? Gotowi? Czy sama zapomniałam? <laughs> Co ja sama... A, wybrałam to poprzednio. Okej. Och, to jest piękne. Ta osoba mówi, że naprawdę Was kocha. Jesteście miłością jej życia. I w drugiej karcie kocham Cię. To jest bardzo powerful word. To są bardzo mocne słowa, ale są prawdziwie skierowane do Ciebie. Kocham Cię. O, cudne. Czemu tego nie wybrałam? <laughs> Okej, uwaga. Wstaję i patrzę, jak tam sytuacja. Sytuacja opanowana. <laughs> Nagrywa się. Mam na myśli. Okej, teraz następna. Następna jest taka, że wyobraźcie sobie, jeżeli teraz by był taki etap, żebyście chcieli z tą osobą być, i na jakim etapie byście chcieli z nią być lub ewentualnie, jeżeli gdzieś tam się przewija w waszym życiu czasami, wchodzi, odchodzi z waszego życia, którą z tych kart wybierzecie? Ja wam podniosę do góry. Na jednej jest dosłownie tylko taniec, to jest początek znajomości. Na drugiej to już wiadomo, jest takie fizyczne zbliżenie, całowanie się. Na trzeciej jest planowanie przyszłości, to już jest związek stabilny. I tu zupełnie wszędzie jest jakby inny etap w życiu. Początek, ten środek i ten, no nie koniec przecież, no ta kontynuacja, ale to już każdy do tego dąży, to jest tutaj. Także tylko, że te karty nie będą zupełnie brały udziału we wróżbie, w rozkładzie, że tak powiedzmy. Po prostu będę używała tylko talie, które są pod spodem. Ja odłożę, ale chciałabym, żebyście może się zasugerowali tym, także podniosę. Zaraz będę musiała na początek sobie zobaczyć, co wy widzicie. Spójrzcie. Widzicie? Tu jest taka para, może teraz lepiej widać, która tańczy. Jest jedynka. Tutaj jest taka para, która przytula się i całuje się namiętnie. Dwójka. I tu jest taka para, tutaj zaraz przepraszam, że tu jakoś taki ostrość, prosimy o ostrość, która przytula się. Widzimy, patrzy na ten dom, na to wszystko, co już osiągnęli razem. Są po prostu szczęśliwi. I to jest trójeczka. I teraz zdecydujcie się, skarby moje, na jedną grupkę, na jedną tutaj tą kategorię. Tańczących, całujących się czy siedzących. Myślimy, wybieramy, pauzujemy, decydujemy i ja zaczynam. Jeżeli ktoś jest na przykład jeszcze niezdecydowany, to proszę wstrzymać te coś, tam nacisnąć guzik i będziemy potem kontynuować. Ja zaczynam już teraz. Zaczniemy od tańcerzy, jeżeli ktoś wybrał. Tak, tym na chwileczkę podziękujemy, żeby tutaj nam miejsce zrobili. Nie będę tu nic ruszać, żeby to nie zakłócić porządku. Ok. Teraz zobaczymy, co ta osoba, pamiętacie, o co nam chodziło, tak? Co ta osoba w tym momencie robi. Gdziekolwiek jest, z kimkolwiek jest. Prosimy karty, żeby pokazały, co ta osoba robi w tym momencie. Bez Was. Myślimy intensywnie, kochani, o naszej osobie, która nas bardzo interesuje. Przecież żeby nie interesowała, to by nas tu wszystkich nie było. <laughs> Mnie bardzo interesuje moja osoba. Przyznam się, że często nie myślę w ciągu dnia. <clears throat> Okay. Co ta osoba robi bez nas? Co nasza osoba, o której myślimy, czym się zajmuje, co robi bez nas? Co ta osoba, o której myślimy, robi w tym momencie? Co u niej? Okay. Co u niej? Co u naszej osoby? Zaraz, tylko ja tasuję, ja nie wiem, czy wy to widzicie. A, troszeczkę moje palce. Może już przesunę się. Problem z moimi krótkimi ręcami. Co ta osoba, <clears throat> o której myślimy, w tym momencie robi? Czym zajmuje się i co zaprząta jej myśli? Ok? Jedno spojrzenie. <clears throat> Ta osoba, o której pomyśleliście, powiem Wam, że obecną sytuacją jest bardzo znudzona.
A to dlatego, że chciała po prostu, by wsiąść w swojego Cadillaca, na swój motor, na skuter, włożyć buty i po prostu przyjść w te miejsce, gdzie ostatnio się widzieliście. Chciałaby was zobaczyć. Jeżeli ktokolwiek mówiłby coś, tak jak ktoś mówi, dogadywał dla niej, na przykład czasami jak się zamyśla, a ktoś mówi, a już przestań, tam się zobaczycie, to ta osoba potrafi nawet coś niemiłego powiedzieć, odpowiedzieć. Ona po prostu was na tym jest etapie, że nie pozwoli, aby ktokolwiek wyśmiewał się z waszej sytuacji, żeby ktokolwiek dogadywał i stawiał na przykład was w takim świetle i poza waszymi oczami cokolwiek mówił, po prostu ta osoba zawsze was broni. I naprawdę w tym momencie chciałaby bardzo, bardzo was zobaczyć, bardzo zobaczyć was. Wypatruję was, wypatruję tego dnia, kiedy to wszystko ulegnie zmianie i kiedy będziecie mogli znowu się spotkać. Także tutaj w tym układzie jest, no nie ma żadnych innych osób, ta osoba jest, można powiedzieć, wierna temu, na jakim ostatnio etapie się zatrzymaliście i jak ta znajomość tam ostatnio przebiegała, to u niej ciągle w sercu, w myślach, w czynach jest ten moment. Teraz nasze całowaki. Tutaj mamy talię dla nich. Ich może odłożymy, bo oni tak nie biorą udziału. I teraz pomyślmy, co nasza osoba w tym momencie robi. Co nasza osoba... Nie, za dużo. Co nasza osoba robi w tym momencie? Ta osoba, o której myślimy. Gdzie jest i co robi? Czy myśli o nas? Co ta osoba robi w tym momencie? Gdzie jest? Gdzie jest teraz? Czy pamięta nas, czy tęskni? Gdzie jest nasza osoba? Gdzie jesteś? Myślcie w ten sposób. Gdzie jesteś, co robisz? Gdzie jesteś, co robisz? Gdzie jesteś, co robisz? Gdzie jesteś, co robisz? Chyba wszystkie tu karty wiążą się bardzo, bardzo. Jest to aktualna sytuacja, jaka jest w naszych krajach. Mówię w krajach, bo nie wiem, gdzie wy jesteście, wiem, gdzie ja jestem. No, ale w krajach, przecież prawie wszystkie kraje teraz są w podobnej sytuacji. Na pewno nie wszystkie, ale sądzę, że chyba większość już w tym momencie. Ta osoba tak samo jak w poprzednim. Jako pierwsza karta tam oczekiwania, znudzenia i tu jest podobnie. Też jak widzimy, Nie wiem, gdzie wy tam, kochani, jesteście. Też jak widzimy, kobieta leży, miecze są wbijane, odpoczywa i czeka po prostu, jak zakończy się, nabiera siły, regeneruje się, żeby znowu podnieść się i działać. Zaraz zobaczymy następne karty do tej naszej osoby. Co jeszcze, oprócz tego, że widzimy, że nie jest jakby na początku, jak widzimy, to jest taka typowa kwarantanna, nie jest jakaś impreza, <clears throat> tylko rozmyśla, ubolewa nad tym. Uć! No, proszę bardzo. Proszę bardzo. Jeszcze jedną kartę poproszę. Co ta osoba w tym momencie robi, gdzie jest? Proszę karty, zdradźcie ten sekret. Co ta osoba robi w tym momencie? Jeszcze jedną poproszę. Dziękuję. <clears throat> No i proszę, kochani, tu jest też identycznie. No ja jestem chyba najlepszą wróżką na świecie. Zobaczcie. Nie wiem, czekaj, chwileczkę jeszcze zerknę. Aha, dobrze, widzicie, tylko dlaczego się przesunęło coś tutaj z mojej winy, jak zawsze. Ta osoba jest bardzo stęskniona. Bardziej nawet niż w pierwszym układzie. Widzimy, jak ona oczekuje tego, żeby wszystko się skończyło, to co teraz trwa, żeby w końcu ta noc, ta ciemność, te choroby, te nieszczęścia, to wszystko, żeby w końcu odeszły. Wyczekuje wschodu słońca. Naprawdę bardzo cierpi bez was. Tak jak tutaj widzimy, siedzi na tym łóżku i naprawdę cierpi, rozmyśla o was. Rozmyśla. Chciałaby, jedynym jej marzeniem jest, żeby po prostu móc przepłynąć ten ocean i dać wam ten puchar tej miłości. Po prostu pokazać, żebyście poczuli to, tej tęsknoty, no niekoniecznie miłości, bo może nie jesteście na takim etapie, ale nawet czasami, jeżeli ktoś się po prostu tylko przyjaźni, czy się koleguje, czasami kogoś się tak bardzo lubi, też się darzy czasami go wielkim uczuciem i człowiek tęskni, jeżeli tę osobę widuje codziennie gdzieś tam i teraz jest taki czas, to po prostu tęskni, chciałby zobaczyć tę osobę. I ta osoba właśnie bardzo cierpi, ona by chciała przepłynąć tak jak tutaj on, ten ocean, dać wam ten puchar, co serduszka wlatuje, przepiękna karta, ale nic nie może zrobić, jak widzimy, oczekuje, czeka. Po prostu czeka, patrzy z tej swojej perspektywy na to wszystko, na pewno obserwuje, co się dzieje w telewizji, w internecie i nic nie może innego zrobić, czeka.
Dziękujemy dwójce. Teraz prosimy trójkę. Pamiętacie trójeczkę, zresztą już więcej. Teraz tutaj tą. Ci nasi już tacy poważni w związku. Na obrazku mówię oczywiście. Poproszę podpowiedź karty do ostatniego układu. Co ta osoba, o której pomyśleliście, w tym momencie robi? Co u niej? Co u tej osoby? Proszę powiedzieć. Jak mówimy tej osoby, to świeczka tak dziwnie, o, tak kopci. Co ta osoba robi? To jest naprawdę, to jest takie poważne i to jest tak, wszystkie te karty tak pokazują taką prawdę. Czy nie ma jakiegoś takiego czegoś, co by mogły pokazać? Przecież w każdej talii jest tak dużo kart. 70 w jednej jest, a wychodzą same właśnie takie karty <laughs> o tej sytuacji, która teraz jest. No to jest po prostu niesamowite. Żebym ja wyjęta, tak jak większość może ludzi robi, ktoś by pomyślał, że chyba sobie ustawiłam. A to na waszych oczach tasuje, widzicie, jak wypada. Czuję tak naprawdę tyle bólu w ludziach. Tyle osób teraz za kimś tęskni, nie mogą się zobaczyć, i rodziny, i znajomi, przyjaciele. Co ta osoba robi w tym momencie? O, już dobrze, chyba to będzie ostatnia. Ślicznie, proszę. Cała prawda. Chcę zobaczyć, czy widzicie, czy powinnam podnieść. No widzicie troszeczkę. Ta osoba, jak widzimy, jest bardzo zraniona tą sytuacją, jaka jest, że nie jesteście razem. Jest bardzo zraniona, jest dobita. Jak widzimy, leży przodem do ziemi, te wszystkie miecze są wbite w jej ciało. Naprawdę czuje wielki ból, że jest bez was. Jedynie o czym marzy, to wziąć was za rękę. Tak jak ci kochankowie w tej talii są przepiękni. Tu anioł nad nimi czuwa. Nie, to jest właśnie przepiękna karta kochanków, The Lovers. Ona chciała, ta osoba, by tylko wziąć was w tym momencie za rękę, przytulić. A co może jedynie zrobić? Sami widzicie. Oczekuje, oczekuje i musi być silna. I chciałaby, żebyście wy byli silni. Zobaczcie. Ona w tym momencie po prostu wygląda. Wygląda tutaj. Patrzy na ten drugi brzeg i patrzy tego białego żaglu, który płynie właśnie jakby po nią, czy aby ją zabrać w te drugie miejsce. To osoba bardzo, bardzo tęskni i próbuje być silna i chciałaby, żebyście wy byli silni. Też karty pełne miłości, pełne rozgoryczenia.
I tak naprawdę takie szczere, takie prawdziwe. O, dziękujemy tarotowi dzisiaj, może później jeszcze zrobię jakiś rozkład. Trzymajcie się, kochani, po prostu bądźmy silni wszyscy i tęsknota to jest naprawdę uczucie czasami dobijające. Człowiek jak tęskni, to aż go rozrywa od środka. Chciałby po prostu pobiec i tę osobę, o której myśli, przytulić, tak trzymać o długo. Tęsknota to jest takie uczucie, że czasami nam pokazuje, jak nam zależy na kimś, na tej osobie. Tak naprawdę czas wszystko pokazuje. Trzymajcie się, skarby, cieplutko i uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i do zobaczenia, mam nadzieję, że może jeszcze dzisiaj, zobaczę, jak czas pozwoli. Także pa, pa, już wyłączam.